dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rusza nabór wniosków na dofinansowanie między innymi fotowoltaiki w ramach programu Energia dla wsi. Nabór prowadzony jest w trybie ciągłym do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Pula środków przeznaczona na realizację wynosi aż miliard złotych, przy czym około połowa przeznaczona jest na pożyczki, a pozostała część na dotacje. Z programu mogą skorzystać spółdzielnie energetyczne lub jej członek będący przedsiębiorcą oraz rolnicy. W przypadku fotowoltaiki można liczyć na pożyczkę do stu procent kosztów kwalifikowanych, przy czym przedział mocy instalacji dla spółdzielni energetycznej jest w widełkach od dziesięciu kilowatów do dziesięciu megawatów, a dla rolnika od pięćdziesięciu kilowatów do jednego megawata. Dodatkowo można otrzymać dotację do dwudziestu procent kosztów kwalifikowanych na magazyn energii, ale pod warunkiem połączenia ze źródłem realizowanym w ramach inwestycji. Warto zaznaczyć, że instalacja nie może powstać na gruntach rolnych klas od jeden do cztery. Przygotowanie inwestycji nie może przekroczyć dziesięciu procent sumy kosztów kwalifikowanych. Podobne ograniczenie dotyczy też zarządzania i nabycia nieruchomości. Koszty związane z wartościami niematerialnymi i prawnymi są z ograniczeniem do dwudziestu procent. Oprócz fotowoltaiki w ramach programu można finansować turbiny wiatrowe, biogazownie i elektrownie wodne. Już teraz możesz zapoznać się z ofertami dostępnymi w Twojej okolicy. Link znajdziesz w opisie. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco. Dziękuję i pozdrawiam.